Ok, przechodzimy do rozdziału drugiego. Punkt zwrotny. Naciskamy tam spację, żeby kontynuować i lecimy.
It was only after the adrenaline rush when I realized what we had got ourselves into. As deserters, we had no future and no home to return to. Not at least until the war ended, if at all. We were dead men walking. I lost my purpose. The dream of freeing the world from Bolshevik ideals was a lie. When I joined the Wehrmacht, I imagined myself becoming a hero. I was to be nothing but a murderer of the innocent. Ewald didn't care much where we were going. For now, he just wanted to get as far away from the Eastern Front as possible. So we traveled west, for hours on end. But for me, survival was not enough. I knew I needed to find a reason to keep going.
Fajne przejścia robią.
These damn bikes, they consume gas like a fucking panther.
drugiego lipca dziewięćdziesiąty czwarty, czterdziesty czwarty Ponary.
We're lucky there's a village close. It didn't happen in the middle of nowhere.
Okay, we have some S S stationed here. It's Einsatzgruppen?
Einsatzgruppen.
We're not even trying to talk to them.
Nie będziemy z nimi gadać, tylko pozałatwiamy wszystkich.
See that barn over there? I bet they keep supplies inside.
Yeah, looks like it. I'll try to break in.
Fajnie, dobrze. No to w takim razie poszukiwanie zapasów to nasz cel.
Let's move. You still got that booze? Looks like they've started a party already.
Yep, I refill it any time I can.
Huh. Out of Pervitin?
Uh, yeah. For two days.
Rozgadali się chłopaki.
I stopped taking that shit back at Leningrad.
Tutaj będzie nas typ widział, więc musimy się przeczołgać.
If they didn't resupply it right after, I would die out of exhaustion anyway.
Możesz też ukryć ciało w krzakach. Dobra, możemy się chować w krzakach. Na przykład tu widzimy ten, ten znaczek taki, że nas nie widać. Ale co mi z tego, że się schowamy w krzakach, jak ja tu potrzebuję teraz typów pozabijać. Ten tutaj podchodzi, robi burdę. Czy ja mogę zaznaczyć paru typów i widzieć, gdzie oni patrzą? Nie, mogę tylko pojedyncze sztuki. Więc teraz tak, tu bym się musiał przeczołgać. Tego bym musiał jakoś tutaj zwabić. Zobaczyć, dokąd on łazi. Okej, wiem, widzimy, o co chodzi, tak?
Moving.
Ten sobie tu łazi, więc ja bym musiał sobie kulturalnie przejść.
Okay.
Ten jak patrzy, on tutaj patrzy w krzaki. Dziad jeden. On tu patrzy w krzaki, więc to jest niebezpieczne.
The fuck they shooting at?
Natomiast do czego strzelają?
Gdzieś tam ludzie strzelają, ale nie widzimy co. Tu jest jeszcze jakiś mundur gestapowców. E, mundurek moglibyśmy wziąć, ale to nam nie zależy. Więc w takim razie fajnie by było tutaj przygwizdać. Gdzie ten dziad polas? Był tu przed chwilą ten dziad. Widziałem, że on łazi, ale gdzieś mi polas i mi... A tu jest. Dobrze, no to w takim razie, skoro on tu idzie, to ja bym na niego zagwizdał. Świetnie. Was du das? Was happened? Co Achtung, co Achtung? Podejdź mu, skręć tam.
Good night.
Dobra, było niebezpiecznie, ale się udało. Zapis gry udany. Weźmy sobie ze sobą te truchełka, tylko wiecie co?
Removing the body.
Czy on, on mnie tu zobaczy?
Okay.
Na szczęście nie zobaczy. Więc ja bym chciał, żebyś ty wziął te truchełko i zaniósł tutaj do krzaczorów. W krzaczorach jest bezpiecznie, możemy sobie ciałka kulturalnie zabierać, odkładać. No mówię, takie komandosy, nie? Teraz pytanie, jak ich tu pozałatwiać. Mm. Moglibyśmy przejść całkowicie naokoło. Tego nie załatwimy. Tutaj jest ten jeden typek, który sobie łazi, a tu siedzą we trójkę. Czy ja jestem w stanie jakoś ich tu pozałatwiać? Nawet jeżeli bym go wziął tutaj z piąchy, to to nie pyknie. Otwórz stodołę. No chyba, żebyśmy zrobili tyk, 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 taki motyw, bo ten się patrzy gdzieś tutaj, tak? Ten jest tu niebezpieczny. Okej, tu nas będzie widział. Więc widzimy cały czas ten pasek jest widoczny, więc tędy nie możemy przejść. Musimy iść jak, jak już to z tej strony. I teraz tak, gdzie by tu ich dziabnąć? On może walnąć dwóch typiarzy naraz. Eee. Chodźmy tu prawym.
Ah, that shooting makes me jumpy.
Grupy wrogów funkcjonują jak jeden organizm. Poszukaj, poruszają się w określonym szyku i razem reagują na wabiki. Jeśli w grupie znajduje się oficer, reszta żołnierzy przyjmuje jego cechy. Spoko, nie wiem co mi to da, ale coś mi to da. I teraz tak, tutaj bym chciał to załatwić w taki sposób, powiedzmy, zgrany. Czyli, że oni sobie wstają. Swoją drogą, co, jakie oni mają pole widzenia, że mnie tu nie widzą? Głupki. Głupki, tyle wam powiem. Ja bym tu sobie dał No właśnie, dwóch mogę skosić, nie? Więc tutaj bym dał tak, żeby podszedł, a tobie bym dał tak, żebyś tu podszedł z nożem, nie? I zobaczymy, czy to się opłaci.
I'm starving, man.
Bęk.
They should have something inside the barn.
Trzech naraz możemy załatwić. Każde użycie umiejętności mordobicie marnuje jedną butelkę.
Manfred!
What?
I'm hungry.
Huh? I'm not your mama.
Bierzmy samogon i do roboty.
My mama died ten years ago. Are you my new mama?
Ludzie głodują, a ten się tutaj...
Hey, Vault, shut up!
Okej, ten się patrzy tu, ten się patrzy tu, ten się patrzy tu, więc nie przejdziemy. Taki mały płotek, a nie możemy go przeskoczyć. Fuszera. Okej, możemy wejść natomiast tutaj do krzaków i spróbować zwabić typa jakimś gwizdem. Tylko pytanie, no właśnie, oni się są traktowani, widzicie, jako grupa. Więc jeżeli ja ich zwabię, no to musimy teraz w grupie załatwić dwóch naraz. Zobaczmy, co z tego stanie się. Oni tutaj teraz kulturalnie przyjdą, będą nas szukali. A my weźmiemy teraz tab, F dwa, F jeden, Enter.
Damn, I'm exposed!
Ajajajajaj, fuszera, zabij dziada. No i śmierć. Hmm, było dobrze, ale nie przemyślałem. To jakby ich tu załatwić? Hmm, hmm, hmm. Ja tu mam jeszcze jakiś inny krzaczor. Mamy jeszcze taki krzaczor. Okej, zrobimy tak. Ty tu zawołasz typów. Jesus Christ.
They'll go down.
Dobra. Na pełnej. <laughs> Wlazłem na pełnej, pozałatwiałem gości. Ech. To jest butelka, czyli wiemy, jakby gra sugeruje, że tą butelkę powinniśmy wziąć ze sobą. I najlepiej byłoby tu podlecieć i sprzedać im taki sromotny wpierdziel, nie? Eee, jakbym tutaj na przykład postrzelał. Załóżmy, podejdźmy tu.
Hunting.
Przeszedłbym w tryb strzelecki. Czekajcie, dwójkę bym dał. No to wszyscy będą słyszeć, ci będą słyszeć, więc nie możemy ich rozstrzelać. To jest ten minus, bo tak to bym ich tutaj grubo rozstrzelał. W sumie jakbym się dobrze spiął, to może dalibyśmy radę porozstrzeliwać wszystkich, nie? No spróbujmy jeszcze raz, wstanę tam najwyżej. Co ma się stać przecież? Nic złego się nie stanie.
Guns blazing! Taking enemy fire!
Kucnij pan, kucnij.
Ładuj pan, ładuj. Nie! A i drugi mi przestał strzelać, ale da się ich wykończyć, tylko gorzej z amunicją. Ile my tej amunicji mieliśmy? No czemu mi nie przeładował? Czemuś nie przeładował?
They'll go down.
A H, co daje H? Podświetl obiekty. Tutaj mamy T, może tu jest jakieś przejście. Hmm. Jak daleko on się patrzy? Kurde, kawał drogi się patrzy, no nie załatwię go. Ej, tu mamy ścieżkę, przecież ja mogę pójść tędy, nie muszę w ogóle z nimi walczyć. Dobra, olejmy dziadów, chodźmy tutaj. Możemy przecież w te krzaczory przejść, tu mamy jakąś taką małą ścieżkę. Tu mamy pełno butelek, więc w ogóle pójdziemy w inny obszar. Nieszczęśliwe wypadki. Zwróć uwagę na swoje otoczenie. Być może znajdę alternatywny sposób na pozbycie się wroga. Przytrzymaj kontrol. Kliknij myszką na pojazd, aby zluzować hamulec ręczny. Gdzie jest pojazd? Tu możemy zluzować hamulec ręczny. No i co? I co mnie to da, że zluzujemy ręczny? Widzimy, jest ścieżka, gdzie możemy się przeczołgać. Hmm. Tu jest jeszcze jakiś konik. To jest koza, ale myślałem, że możemy ją wypuścić, natomiast kozy nie możemy wypuścić. Ym... Czy tu mogę się przeczołgać pod tym? Nie możemy się pod tym przeczołgać. Ten misiek mnie tu denerwuje, bo ten widzi wszystko. Ten też widzi wszystko. Wiecie co? Róbmy... Nie, kucnij. Jezus Maria, spację nacisnąłem. F jeden. Tutaj czwóreczką bym zawołał ciebie.
I'll get this one.
Co? Deutsche mnie zauważył? Jesus Christ, dobra.
They'll go down.
Przyznam szczerze, gra jest bardzo trudna. Myślałem, że będzie troszkę bardziej banalna. Jest nieco bardziej dynamiczna niż Komandosi. W Komandosach to to było takie krok po kroku, a tu się da i dynamicznie i da ten, nie? Natomiast no, brakuje mi tu troszkę jakichś mm, fajniejszych mm, rzeczy, które mogliby wykorzystać, nie? W Komandosach to to były jakieś pułapki, granat można było rzucić. Tutaj jakby mamy mniejsze pole do popisu. No mógłbym przejść na drugą stronę, ale to mi za wiele nie da. Tu jest jakiś krzyż.
E, tu bym mógł jeszcze do nich przejść, tylko nie widzę, jak, jaki tu jest sposób dojścia. Tędy nie przejdziemy. Tu mamy dwie butelki. Do tego dziada się chyba nie da dojść. Jakbym tu kazał iść, tu jest jakieś przejście.
Ida! Fine, go.
Dobra. Tu jest ścieżka i tu możemy dojść do niego i tu pewnie jest gdzieś znajdźka schowana. Jak dojdziemy do znajdźki, no to tam, ale znajdźki to mi nie zależy. Eee, najciekawiej by było tędy przejść. Tego bym mógł zwabić. Ale jak jego zwabię, to ten zaś tutaj przylezie. Chyba że na przykład bym wziął ten zegarek. Czy zegarkiem coś mogę zrobić? Mogę tutaj rzucić zegarek i tamten podejdzie, ale to mnie zauważy któryś z tych tutaj z wyroli. To też mnie nie zwa-, nie bawi. I to by musiała być szybka akcja, że tego sprzątamy. Jego byśmy musieli sprzątnąć tutaj przy tym drzewku. A to nie mamy żadnego innego drzewka, żeby się schować. Yy, kiepsko to widzę. Bardzo kiepsko. Może jednak przy tych się skupić, tylko że oni tutaj cały czas patrzą. Hmm. Jak daleko ty patrzysz? Całą drogę tu patrzy. On by musiał gdzieś dotąd dojść. Te twoje gwizdanie to jest takie se. Znaczy mógłbym gwizdnąć na przykład w tym miejscu. Tu się schować do krzaka. Więc, więc podejdźmy tutaj.
I'm going there.
Ty się tu schowasz. Albo nawet byś się schował może tutaj w tym krzaku, bo on nie zauważy.
Going there.
Ty byś tutaj zagwizdnął. On się teraz obudzi. Podejdzie, stwierdzi, co to tutaj się kurde stanęło. A ja wtedy robię pyk, pyk i pyk. I ich tutaj odkładamy. Dobra, gra się zapisała, fajnie. No i dobra, i teraz pytanie, co z tymi dziadami. I tutaj byśmy zrobili taki motyw, że on tu sobie gwizdnie. Ty się schowasz tu w krzaku. Staniesz sobie. Gwizdniesz z tamtego krzaka.
Coś tam słyszeli, nie? I oni teraz we dwójkę sobie tutaj pójdą. Ja nim kulturalnie wstanę. Dobra, i załatwiłem ich tak. Troszkę nie wyszło tak jak chciałem, ale lepiej tak niż w ogóle, nie? Więc daliśmy sobie radę. Easy, krok dalej, do przodu. Teraz tak, tutaj mi się okazuje, że ludzie się na mnie gapią. Yy, możemy sobie podejść śmiało tutaj. Ewaldzik, ty sobie podejdziesz i pobierzesz sobie samogon, bo ty jesteś taki pijacki zakapior, więc chciałbyś sobie to ładnie tu wypić. Więc tak też zrobimy. No i pytanie, jak tych tu pozałatwiać? Oni by podleźli pod trójeczkę. Ale we trójkę mi tu podejdą, to ja ich do końca nie załatwię. Tu mamy jednego typa, który się patrzy chyba na spółę z tym. Zobaczmy sobie, czy ten będzie kiedykolwiek widział, będzie widział. W momencie, kiedy się obraca, może nas zauważyć. Ech. Ale mamy możliwość schowania się tu w krzaczorze. Więc dobrze, skoro możemy się schować w krzaczorze, ja bym sobie podszedł tobą tutaj. Świetnie, zobaczmy sobie, ten się patrzy tu, więc mamy swobodną ścieżkę, żeby się schować. Tu wejdziemy do krzaczora. Na razie Manfreda nie ruszamy. Chyba mnie zauważył, ale na szczęście udało mi się przejść. On teraz sobie pójdzie do przodu. My tu podejdziemy, sprzedamy sromotny wpierdziel. No co jest? Boże, F dziewięć. Jeszcze raz, powtórka. Dobrze, że tak padnij. Też przecież mogę ich zwabiać, nie? Ale to nie o to chodzi, żeby bawić się w takie ostre zwabiania. Chociaż przyznam szczerze, że grałem w komandosów różnych, to w taki sposób też ludzi zwabiałem, że podbiegałem, oni dawali Achtung, ein Verletzter, ein Verletzter, no i oni tam, wiecie, podbiegali do mnie, ja się chowałem, a tam wszystkich później wybijałem, nie? I zazwyczaj to tak wabiłem jednego, dwóch typów. No najgorzej jest to, że gdzieś stamtąd mnie typek widzi, ale wydaje mi się, że jak podejdę i sprzedam mu po prostu pojedynczy wpierdziel. Boże drogi, za szybko. One more time.
Sobie chyba save'a zrobię teraz, żeby nie iść tego kawałka drogi. Jeszcze raz, do krzaka. No nie jest łatwa, naprawdę trzeba wyczuć motywy w gierce, trzeba wyczuć też przeciwników, widzieć mniej więcej, no oczy trzeba mieć, wiecie, z tyłu głowy, w nogach, w dupie, że tak powiem, żeby faktycznie powiódł się tutaj ten, ten cel, nie? I teraz możemy zrobić F osiem. On się obróci. Teraz mu sprzedamy w pierdziel, zdążymy kucnąć. Zdążyłeś kucnąć czy nie?
They will go down.
No nie, nie zdążyliśmy, czyli nie tędy droga. Ach. Który mnie tam widzi? Ten mnie widzi. Ten jeden mnie tu dziad widzi, bo oni zmieniają co chwilę wartę. Więc ten jest jakby patrzeć chroniony. Pytanie, czy ja go mogę obejść w jakiś sposób. Bo on jak tu podejdzie, to on się patrzy gdzieś tam. A od tej strony jakbym przeszedł. I teraz ten drugi będzie mnie tu obserwował, prawda? No właśnie, ja jestem wtedy w tym momencie w, w miejscu, gdzie ten jest widoczny. Hm. Mógłbym się teoretycznie na równi z nim przeczołgać. Wtedy mnie nie będzie widział. Za każdym razem czołgając się nie jestem przez niego obserwowany. Ja bym tu do niego podszedł i tu bym mu sprzedał wpierdziel w momencie, kiedy ten tu podejdzie, to ja go mogę uderzyć, nie? Bo jeżeli on się teraz obróci... A Boże. Dobra, niech sobie spaceruje ładnie. Ten mnie tu będzie widział. Teraz bacznie obserwujemy tego typiarza. Idziemy na równi z nim. Tu mamy chwilę nieuwagi. Liczę na to, że on się gdzieś tu spojrzy tak, że nie będzie mnie widział, nie? Teraz on nie będzie widział tego gościa, więc mogę mu faktycznie go delikatnie zbić.
On tu podchodzi i w ogóle mnie nie widzi. Padnij. Zdążył? Zdążył czy nie zdążył? Czy on się po prostu na chwilę tak zagapił? Czy coś mu nie pasuje? Ajajajajaj, chyba się nie uda tak. Dobra, zauważył mnie, ale chyba jest w stanie takiej ograniczonej czujności. Bo już stwierdził, że problemu nie ma. No i spoko. Jeden typ z głowy. Kurde, naprawdę trzeba wszystko i wszędzie wszystkich obserwować. Ech, easy. Dobra, odcinek trwa dwadzieścia trzy minuty. Dokończymy sobie w następnym. Tak więc dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć.